Wybierz się do Kanady, do tętniącego życiem Toronto. Złap oddech w mieście, gdzie nowoczesność harmonijnie łączy się z naturą. Spaceruj wzdłuż nabrzeża lub podziwiaj jego panoramę z punktów widokowych. Gdy już poczujesz rytm miasta, ruszaj w drogę, by zobaczyć ikonę natury, potężny wodospad Niagara. To spektakl, którego nigdy nie zapomnisz. Podziwiaj jego trzy majestatyczne części, największą kanadyjską Horseshoe Falls w kształcie podkowy oraz American Falls i najmniejszą Bridal Veil Falls po stronie amerykańskiej. Poczuj na twarzy orzeźwiającą mgiełkę wodną. Chcesz poczuć jego moc z bliska? Wskocz na pokład słynnego statku Hornblower. Popłyniesz pod same gardziele wodospadu. To przeżycie, które zapiera dech w piersiach i dostarcza niesamowitych emocji. A może wolisz spojrzeć na niego z góry? Wjedź na jedną z wież widokowych, jak Skylon Tower, i zobacz ten cud natury z lotu ptaka. Usiądź w jednej z urokliwych kawiarni z panoramicznym widokiem i delektuj się chwilą. Dla poszukiwaczy adrenaliny czeka zjazd na tyrolce z widokiem na wodospad albo magiczny lot balonem. Niagara to nie tylko widok, to przygoda, która czeka na ciebie. Przybywaj!